Ważne, żeby czerpać z tych swoich pracowników i korzystać z ich wiedzy, bo dyrektor nie zawsze wszystko wie. Decyzyjny. Ja się spotkałam osobiście z dyrektorami, którzy pracowali ze mną kiedyś, którzy nie byli decyzyjni. Inwestujący w rozwój zawodowy swój i pracowników. Uwaga. 10 przykazań szefa. Szef ma zawsze rację. Patrz, pierwszy. No nieprawda. Nie wiem, czy nie popełnię faux pas, ale ja uważam, że my nie zawsze mamy rację. Po prostu. Trzeba czasami popatrzeć prawdzie w oczy i się nie zapierać, że dyrektor ma zawsze rację. Powiem Państwu, że czasami bardzo dobrze jest przyznać się do swoich pracowników i powiedzieć: słuchajcie, niepotrzebnie się upierałam, bo wy mieliście rację. Ha, trudne. I teraz tak. 3 najważniejsze wyzwania dyrektora. Ja sobie podzieliłam to w ten sposób, że dyrektor kontra. Kontra jest takim słowem, które gdzieś tam się boksuje, ale no dyrektor niejednokrotnie się z tym boksuje, że ma tak współczesną ofertę instytucji kultury, że zarządza instytucją kultury i że ma te relacje z organizatorem. Według mnie mniej więcej wygląda to tak. Dyrektor i ta współczesna oferta. Czy jesteście Państwo w stanie wymienić, co standardowo i zawsze dzieje się w domach kultury? Proszę bardzo, zajęcia i warsztaty dla dzieci. To jest standard, to jest tak zwane must have, gdzie wszędzie to się odbywa. Kolejna rzecz. Tak. Imprezy cykliczne, imprezy okolicznościowe, imprezy wszelkiego rodzaju. Kolejna, realizacja projektów animacyjnych i ruch amatorski. To są takie cztery klasyczne pojęcia, tematy, działania, które zawsze w tej ofercie naszej się pojawiają. Kierunek własne produkcje. I to też posłużę się warszawskimi przykładami. Bemowskie Centrum Kultury posiada swoje radio i produkuje jakby jazz radio. Produkuje swoje audycje i zajmuje się jakby muzyką, no i radiem do wewnątrz. Niektóre domy kultury posiadają kina i programują te kina.
Co takiego jeszcze domy kultury robią? Robią własne spektakle, które potem jakby sprzedają w innych miejscach. Mają własne wydawnictwa i tak dalej, i tak dalej. To też nie jest oczywiste, tego się już robi coraz więcej i coraz chętniej się idzie w takich kierunkach. Kierunek edukacja inaczej. Tu macie Państwo z tyłu zdjęcie zoo i grupę ludzi, w sumie grupę dzieci, która przeżyła z nami Dzień Goryla. Dzień Goryla polegał na tym, że dzieci wyszły z opiekunem na ulicę. Teraz zoo prowadzi taką akcję Zostaw, nie dokarmiaj, więc dzieci były edukowane, dlaczego się nie powinno dokarmiać zwierząt w zoo. Okazuje się, że goryle wcale nie jedzą bananów na przykład. I dzieci razem z Domem Kultury i razem z zoo poszły do goryli. Okazuje się, że goryle są zwierzętami, które się bardzo nudzą, więc trzeba przeciwdziałać nudzie goryli. Dzieci na przykład malowały na szybach ich tam terrarium różne malowidła i te goryle naprawdę były zainteresowane tym. Więc pozwalamy sobie na kierunek takiego innej edukacji, krótko mówiąc. Teraz bardzo modnym tematem i takim na czasie jest ekologia i kryzys klimatyczny. Bardzo dużo domów kultury wychodzi naprzeciw i organizuje, nie wiem, zajęcia, zrobienie takich siatek z firanek na przykład, żeby nie używać folii. U nas w ogródku, tym, który widzieliście Państwo na poprzednim slajdzie, mamy kompostownik, uczymy się, jak natura wpływa na przestrzeń. Bardzo często też instytucje kultury wychodzą w ogóle w przestrzeń publiczną. Ja to osobiście bardzo lubię, żeby wyjść i zmieniać estetykę.
Taka niewdzięczna rola
Która nas otacza. Dyrektora, taka też trochę niewdzięczna rola wszystkich, którzy w jakiś sposób zarządzają albo mają władzę, że trzeba wymagać i rozliczać, bo bez tego nie ma efektów. I teraz tak. Ponieważ pewnie fajnie by było, gdybym powiedziała, takie i takie zarządzanie instytucją kultury się sprawdza. No niestety, nie istnieje jedyny słuszny styl zarządzania. Jaki będzie dyrektor, taki będzie styl. Jaki będzie zespół, taki będzie styl. Jaka będzie miejscowość, taki będzie styl. Jaki będzie odbiorca. To wszystko jest jakby sprzężona machina, która musi do siebie pasować. O, i to chyba takie... Bałam się trochę tego, ale jest pan burmistrz, on ma poczucie humoru, więc dobrze. Te relacje.
I tak, jeżeli by popatrzeć na priorytety pana burmistrza i moje. Pan burmistrz musi dbać o swoich mieszkańców. Musi zrealizować to, co obiecali w programach wyborczych. Dba o ciągłość władzy, tak? Dyrektor. No te nowoczesne, innowacyjne, oferta kulturalna, ci ludzie, którzy przychodzą, pozornie nie pasują te priorytety. Ale gdyby się dobrze zastanowić, panie burmistrzu, gdyby pan miał, ma pan ekstra działającą jednostkę, jest pan z niej zadowolony? Dumny? I właśnie, dobrze zarządzana i rozwijająca się jednostka jest docelowo dumą dla włodarzy. Taką miałam refleksję ostatnio. Mój mąż by powiedział, a to tak pitolisz, to trzeba powiedzieć, jak to się robi. Jak to się robi? No, ja idę, ubieram się w spódnicę, umawiam się z burmistrzem, ja mam panią burmistrz. Ubieram się w spódnicę, idę do niej, siadam i po prostu z nią rozmawiam. I mówię, że mam taką wątpliwość, taką wątpliwość, czy pomoże, jak ona to widzi. Myślę, że to jest takie ludzkie, najbardziej proste. Prowadzi się szkolenia i prowadzi się, jak tak rozmawiać z samorządem, jak się z nimi dogadywać, co zrobić. Uczestniczyłam w różnych takich warsztatach i tak naprawdę, jakby dobrze usiąść i się zastanowić, to wszystko zależy od tego, czy się porozmawia i czy się dojdzie do jakiegoś konsensusu wspólnie.